Dziś na kanale o technologii ASUS NUC 15 Pro, czyli odpowiedź na pytanie, które zadajecie nam zaskakująco często. I nie przesadzam, mówiąc, że bardzo często o to pytacie, bo zarówno w prywatnych wiadomościach, jak i w komentarzach pod filmami bardzo często pojawiają się pytania o komputery z serii NUC. Dla tych, co nie pamiętają, NUC był taką serią Intela, która nader wszystko stawiała na kompaktowy rozmiar. Były to komputery wielkości takiej jak ten, ale były też komputery mniejsze. W 2023 roku Intel porzucił tę serię, ale przejął ją od nich Asus. No i właśnie przyjechał do nas do testów ASUS NUC 15 Pro, którego tutaj mam. I jak widzicie, jest to malutki, drobniutki, zgrabniutki komputerek, o którego naprawdę często nas pytacie. Także w tym materiale odpowiem na pytanie, jak to działa, ile to kosztuje i przede wszystkim dla kogo są takie komputery. No ale zacznijmy od początku. Co to jest NUC? Bo nie każdy musi wiedzieć. To jest komputer tak zwany pre-built, który możemy kupić albo jako gotową konfigurację, albo jako tak zwany barebone, który ma tylko płytę główną, wiadomo, obudowę, porty i tak dalej, oraz procesor, a całą resztę, czyli RAM i SSD, możemy dołożyć samodzielnie. Tak samo jest w tym przypadku. Takiego NUCa 15 Pro od Asusa możemy kupić już za mniej niż 2000 zł w wersji z procesorem Core 5. Tutaj mamy wersję z procesorem Core Ultra 7 255H. Do tego mamy w tej konkretnej konfiguracji 16 GB RAMu i terabajt dysku SSD. Oczywiście tę konfigurację możemy znacząco rozbudować. Te komputery mogą obsłużyć aż do 96 GB RAMu. Rozbudowa jest też banalnie prosta, bo sprowadza się tak naprawdę do odkręcenia jednej śrubki, otworzenia klapy i tam mamy właśnie sloty na dyski M2 oraz na sloty SODIMM do RAMu i dla ciekawskich mamy tutaj RAM DDR5 o szybkości 6400 megatransferów, także jest to naprawdę rewelacyjna wartość. Konstrukcyjnie NUC, jak widzicie, jest malutki, on ma tutaj, nie wiem, z 10 cm, dokładne wymiary wyświetlą się Wam na ekranie. Mamy komplet złącz, jakich tylko moglibyśmy potrzebować do naprawdę wszystkiego. Dwa porty HDMI, port Ethernet 2,5 gigabita na sekundę, dwa porty Thunderbolt, dwa porty USB-A z tyłu, dwa porty USB-A z przodu i jeszcze jeden USB 20-gigowy z przodu, także myślę, że znakomitej większości ludzi wystarczy to, co oferuje ten komputer, zarówno jeżeli chodzi o możliwości podłączenia, jak i o potencjał rozbudowy. Odpowiadając na pytanie, które się pojawi, niestety nie możemy zasilić tego komputera bezpośrednio chociażby z monitora USB, bo wymagana moc wynosi tutaj 120 W, więc taki zasilacz dostajemy w zestawie, ale oprócz tego ten komputer, jak sami widzicie, no nie zajmuje dużo miejsca. Ja go mogę sobie położyć tutaj pod biurkiem, są też specjalne mocowania VESA, żeby można było taki komputer zamontować bezpośrednio za monitorem, także jest to rozwiązanie ekstremalnie kompaktowe, w zasadzie mniejsze nawet od Maca Mini, a już na pewno mniejsze, wiecie, Od pełnowymiarowego peceta to jest mniejsze tak naprawdę od zasilacza w moim pececie, a jeżeli chodzi o wydajność, to jest zaskakująco spoko. Jeżeli ktoś kojarzy serię Intel NUC sprzed lat, to może pamiętać, że to z reguły były komputery bardzo słabe, oparte o procesory Intel Atom albo Celeron, do takich absolutnie podstawowych zastosowań. A tutaj w tym przypadku, zwłaszcza z procesorem Intel Core Ultra 7 255H, mówimy o wydajności, z jaką się spotykamy z reguły w ultrabookach, czy nawet wyżej, bo mamy tutaj procesor pełnonapięciowy, 16-rdzeniowy. On osiąga naprawdę bardzo przyzwoite wyniki zarówno w testach syntetycznych, jak i w praktycznym zastosowaniu, bo tak naprawdę na tym komputerze możemy robić wszystko to, co na dużym desktopie, za wyjątkiem zastosowań, które wymagają bardzo dużej mocy obliczeniowej po stronie karty graficznej, no bo tutaj mamy tylko kartę graficzną zintegrowaną z serii Intel Arc i ona wystarcza do podstawowych zastosowań, do na przykład podstawowej obróbki wideo, ale jeżeli ktoś chciałby się pokusić o więcej, no to niestety może się nie udać, chociaż na przykład masa gier bez problemu na tym zadziała, więc jeżeli chcecie kupić taki komputer na przykład dla dziecka, to może się okazać, że to jest w zupełności wystarczające, bo większość gier dla dzieci ruszy na tym bez żadnego problemu. No a mamy też opcję grania w chmurze, więc możemy sobie przez jakiegoś GeForce'a Now czy Game Passa Ultimate pograć także w ten sposób. I to w sumie zgrabnie prowadzi mnie do odpowiedzi na pytanie, dla kogo jest ten komputer. Ja wam powiem z mojego doświadczenia, kiedy taki komputer by mi się przydał. Otóż ponad 10 lat temu pracowałem w elektromarkecie i pewnie wiecie, że ogólnie w sklepach mamy takie punkty POS, punkty obsługi, do których prowadzi was sprzedawca, żeby coś sprawdzić, przy których sprzedawcy inwentaryzują towar i tak dalej. My w elektromarkecie mieliśmy takich punktów bodajże 10 i przy każdym z nich w szafce pracował, no co, duży komputer, bo innej opcji nie było. Tymczasem dziś właśnie w punktach POS takie komputery mają największe zastosowanie, jeżeli chodzi o biznes. W sklepach, w szkołach, w restauracjach, w miejscach takich, gdzie potrzebna jest niezbyt duża moc obliczeniowa, ale potrzebny jest przede wszystkim kompaktowy rozmiar komputera i do tego zewnętrzny monitor, więc na przykład laptop odpada, bo są takie miejsca, nie wiem, recepcje, punkty przyjęć w restauracji. Wymieniać można w zasadzie bez końca, dlatego też Nuki są uwielbiane w biznesie, w biurach, w administracji, bo są to relatywnie tanie komputery, są przede wszystkim malutkie, upgrade'owalne, bardzo łatwe do serwisowania, zarządzania, ale na tym nie koniec, bo seria NUC nadaje się też do domu, bo wiecie co, tak sobie testowałem ten komputer przez ostatni tydzień i Szczerze uważam, że 90% normalnych użytkowników nie potrzebuje niczego więcej. Jeżeli ktoś potrzebuje laptopa, no to okej, kupuje laptopa. Ale wiecie, jak jest, zwłaszcza starsi użytkownicy mają gdzieś jeszcze na przykład w domu stary komputer i do tego monitor i cały osprzęt i nie chcą laptopa, bo chcą wykorzystać ten monitor i wtedy można im wymienić stary komputer na takiego NUCa, bo i tak zajdzie przepaść, jeżeli chodzi o moc obliczeniową, mimo tego, że rozmiar tego komputera jest znacznie mniejszy. Wspomniałem też o zastosowaniu dla dzieci. To jest naprawdę tani komputer. Jak się dobrze postaracie, to w takiej sensownej konfiguracji, powiedzmy z tym procesorem Core Ultra 5, do tego 16 GB RAMu i terabajt SSD, myślę, że spokojnie dałoby się to zamknąć w 2000 zł, może kapkę wyżej, ale to jest naprawdę bardzo fajna opcja, nie tylko do nauki, ale też właśnie do podstawowych gier, bo on sobie spokojnie z tymi zastosowaniami poradzi. Poradzi sobie z każdym zastosowaniem związanym z pracą biurową, z pracą w przeglądarce, także liczba zastosowań dla takiego malutkiego komputera jest naprawdę ogromna, a mamy też tutaj na przykład możliwość rozbudowy, podłączenia go chociażby w szafie serwerowej, więc właśnie nuki też są bardzo często stosowane po prostu jako serwery. I jest to kolejny pomysł na wykorzystanie takiego komputera, bo na przykład możecie mieć w domu laptopy jakieś, ale może chcecie mieć na przykład domową stację multimediów i zamiast wydawać kilka tysięcy złotych na NAS-a, który ma bardzo niską moc obliczeniową, możecie postawić własny serwer na czymś takim. Do środka włożyć większy SSD, podłączyć przez USB jakieś dyski twarde, żeby rozbudować pamięć lokalną tego urządzenia i stosować go właśnie w ten sposób. Także możliwości są tak naprawdę ograniczone tylko wyobraźnią i o ile nie potrzebujecie potężnej wydajności, zwłaszcza po stronie karty graficznej, to myślę, że to w zupełności wystarczy. Ba, uważam, że studia muzyczne, które bardzo często stoją na Macach Mini, również w dzisiejszych czasach spokojnie mogłyby korzystać z czegoś takiego, bo mamy tutaj bardzo mocny procesor, możliwość rozbudowy o bardzo dużą ilość RAMu, a karty graficznej mocniejszej niż ta tutaj po prostu tam nie potrzebujemy, więc jest to kolejne bardzo fajne zastosowanie. Jeżeli chodzi o to, jak to działa w praktyce, to nie mam uwag, to działa jak ultrabook z naprawdę bardzo wysokiej półki, w ten sposób mogę powiedzieć. Jeżeli trzymamy się pracy biurowej, pracy w przeglądarce, możemy liczyć na idealną płynność, na absolutnie bezgłośną pracę. Bardzo przyjemnie się z tego korzysta na co dzień i naprawdę powtarzam się, ale uważam, że 90% użytkowników nie potrzebuje więcej. Jeżeli nie jesteście graczami, jeżeli nie wymagacie w swojej pracy bardzo dużej mocy obliczeniowej, to jeżeli chodzi o komputer stacjonarny, serio, nie ma co szukać dalej.
Także mam nadzieję, że w tym materiale odpowiedziałem troszeczkę na wasze pytania o to, czy warto kupić komputer NUC, dla kogo jest taki komputer, czy sprawdzi się w zastosowaniach, o które naprawdę często nas pytacie, bo bardzo często pada pytanie, jaki komputer dla rodziców, jaki komputer dla dziecka. Nie każdy chce laptopa, czasami ludzie chcą komputer stacjonarny, już nie mówiąc właśnie o tym, że do zakupu biurowego, do zakupu do punktów POS takie komputery po prostu nie mają sobie równych, bo są kompaktowe, a oferują wystarczającą wydajność i są do tego po prostu tanie, a my bardzo lubimy tanie rzeczy. Także dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie, czy kupilibyście sobie takiego NUCa, a może korzystacie z takiego NUCa, więc ciekaw jestem, jakie jest wasze doświadczenie. Jak już będziecie w komentarzach, to dajcie nam łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek. No i zostało już tylko nasze klasyczne badanie statystyczne i myślę, że chociaż już chyba mieliśmy takie hasło, to nie wypada dać innego niż mały, ale wariat, bo naprawdę możliwości tego komputera są nieproporcjonalne do jego gabarytów. Także to było wszystko, co miałem do powiedzenia w tym materiale. Widzimy się w kolejnych filmach na kanale o technologii, na kanale o domu i słyszymy się w podcaście o technologii. Cześć!